Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam pierwszy odcinek z nowej serii ze zdrapkami. Na dzisiejszy odcinek przygotowałam 6 zdrapek. Dwie są za złotówkę, 3 za 2 złote i jedna za 3 złote. I planuję również nagrać kolejne odcinki z tej właśnie serii, więc jeśli będziecie zainteresowani, możecie wcisnąć motywującą łapkę w górę. Będzie to motywacja do nagrywania kolejnych części z tej serii i właśnie kolejnych części zdrapek. I teraz przenosimy się na moje biurko. Hej, jestem już przy biurku i będę za chwilę zdrapywać. Najpierw Wam oczywiście pokażę, jakie mam zdrapki tutaj, więc już Wam pokazuję. Więc mam dwie zdrapki, które kosztowały 2 zł, dwie, które kosztowały złotych 1 i jedną zdrapkę za 3 zł. Więc za jedynkę mam dwie zdrapki. Pierwsza jest to Lotek, natomiast druga to serduszko. Wiem, że to już te walentynki były, tylko po prostu ja jakiś miesiąc temu kupowałam te zdrapki, dlatego nawet może trochę więcej, więc po prostu no tak to wygląda. Dalej tutaj mam zdrapkę wielkanocną za 2 zł. To jest akurat nowa zdrapka, to tą na pewno <laughs> dostaniecie. Dalej mam pensję, którą chyba każdy kojarzy. Słówka, też również jest za 2 zł. I krzyżówkę za złotych 3. Taką chyba raczej taką standardową tą krzyżówkę mam. Więc zacznę, myślę, zdrapywanie od tych najtańszych zdrapek. Przygotowałam sobie do zdrapywania 3 monety o nominałach 5 zł, 2 i 1 i nie wiem, który mi się najbardziej będzie łatwo zdrapywało, więc chyba na razie wezmę sobie tą największą, czyli oczywiście piątkę. 5 zł sobie wzięłam i myślę, że zaczniemy od tego lotka, to trochę Wam przybliżę. O, więc myślę, że będziecie dobrze widzieli. W lotku to chodzi o to, żeby znaleźć słonika pod warstwą ścieralną i wygrywamy tą kwotę, która jest tutaj, a słonik razy 2 wygraną nam podwoi. Więc myślę, że możemy zdrapywać. Mam nadzieję, że będziecie tutaj wszystko dobrze widzieli.
Najpierw mamy dromada. Wiem, że to tak średnio tu widać, ale no, postaram się jakoś tak to Wam pokazać. Dalej mamy żyrafę. Dalej, co to jest? To jest lew. Tutaj, jak widzicie. I ostatni, już widzę, że nic nie wygraliśmy, jest pies. Pies właśnie. I zobaczymy, ile było do wygrania złotych. Do wygrania było 2 złote. 2 złote było do wygrania. Więc myślę, że fajnie byłoby wygrać 2 złote, no ale niestety nic nie wygraliśmy. Dalej mamy serduszko. W serduszko to chodzi o to, żeby znaleźć serduszko i pod warstwą ścieralną oczywiście i wygrać przypisaną do niego kwotę, a jeśli znajdziemy takie dwa serduszka, to wygrywamy wszystkie kwoty z pola gry. Więc możemy zaczynać. Tutaj 14 tysięcy można wygrać, najwięcej. Więc gdzie to tu jest? Tutaj jak widzicie, tak. O! <laughs> Znalazłam serce! O wilku mowa, znalazłam serce, więc ta zdrapka jest wygrana. Zaraz zobaczymy, ile wygraliśmy. Wygraliśmy oczywiście tak złotówkę. <laughs> Wygraliśmy złotówkę, czyli taka standardowa dość wygrana. Dalej mamy balony i perfumy, czyli tak trzy były szanse, żeby wygrać. Ładnie tutaj zdrapiemy, żeby można było to sobie tą wygraną odebrać. Za wygrane kupuję zdrapki do kolejnego odcinka. Jak widać, wygraliśmy tutaj złotóweczkę w serduszku. Dobra, myślę, że jest ok. Złotówka wygrana. Dobra. Teraz przejdziemy do zdrapek za 2 złote. I pierwszą z nich jest to Wielkanocna. Od niej sobie myślę zaczniemy, bo jest to taka zdrapka teraz typowo na czasie. Chodzi tutaj, żeby tutaj zdrapać te dwa wygrywające symbole i jeśli któryś z nich będzie taki sam jak któryś z tych symboli, to wygrywamy przypisaną kwotę do tego. Więc zobaczmy, jakie my w ogóle te symbole tu mamy. Wygrywający jest kurczaczek, I owca. Mamy dwa wygrywające symbole i zobaczymy, czy te symbole przyniosą nam szczęście. Myślę, że to będą tutaj, o, tutaj tak, będą za tymi wzorkami. Pierwsza tutaj jest tęcza i do wygrania 60 zł. Niestety nie udało nam się. Dalej mamy koszyczek za złotych 10. Mamy tutaj chyba jakiegoś króliczka, tak jest to zając za złotych 20. Mam nadzieję, że tutaj wszystko dobrze widać. Dalej mamy, tutaj jest jelonek za złotych 3, taka kwota 3 złote, rzadko dosyć spotykana. Dalej mamy babkę za złotych 300, no i ostatnia szansa na wygraną. Jest to drzewo za złotych 5. No niestety też w tej zdrapce nam się nie udało wygrać. No, także tak to się prezentuje. Niestety nie udało się ugrać nic. Więc te zdrapki są już dwie przegrane. Dalej mamy pensję. Pensji chodzi o to, podobna jest bardzo do zdrapki wielkanocnej, ponieważ tutaj trzeba też wygrywające liczby zdrapać i jeśli jest któraś taka sama jak te twoje liczby, to wygrywamy kwotę. Więc zdrapujemy, może zaczniemy sobie od tych wygrywających liczb. Pierwsza jest to złotych, jest to liczba 23, a druga liczba jest to 31. 31 i 23 są to moje liczby wygrywające. I teraz zobaczymy, jakie są moje liczby. Pierwsze jest 34. Specjalnie nie zdrapuję wygranych, żeby zobaczyć potem, ile złotych było do wygrania. Dalej mamy 29. Kolejne jest 25, czyli tak dosyć krąży wokół tej dwudziestki, jednak tej dwudziestki nie ma i trzydziestki. Dalej mamy, znowu wygraliśmy coś, 31, więc zaraz zobaczymy ile. Najprawdopodobniej będzie to 2 złote. Pierwszy napis pensja. Właśnie nie powiedziałam Wam, jeśli tutaj się znajdzie dwa takie napisy, to wygrywamy wygraną główną.
I ostatnia liczba to jest trójeczka. Zobaczymy, ile było do wygrania. Tutaj było 15 zł, tutaj nic. Tu za chwilę zobaczymy. Tutaj było złotych 800. Tutaj było 5, a tu 80. Więc zobaczmy teraz, ile tutaj wygraliśmy. Wygraliśmy 2 złote. Także tą zdrapeczkę sobie tak może ładniej zdrapię. Dobrze, zdrapię to tak ładniej poza kamerą, już sobie tam po odcinku zdrapię. Ale wygraliśmy tutaj 2 złote, więc mamy kolejną wygraną. Teraz przejdziemy do kolejnej zdrapki. Jest to zdrapka Słówka. I w tej zdrapce chodzi o to, żeby zdrapać Twoje litery i odkryć litery i potem z tych liter muszą być te słowa tutaj. Mogę Wam pokazać tutaj dokładnie instrukcję. Zdrap Twoje litery, odkryj 12 linii, zdrap Twoje litery, ile razy tyle wystąpią w słowach. Jeśli zdrapane litery kompletują słowa w poziomej linii, wygrywasz kwotę przypisaną do tej linii i są szczegóły na odwrocie, jeśli ktoś by chciał sobie zobaczyć. Więc możemy zaczynać. Zacznę może zdrapywać te Twoje litery. Ja tutaj mam spinacz do papieru, ponieważ tym łatwiej się zdrapuje te wszystkie literki tutaj, bo jest to dosyć małe i chcę, żebyście to widzieli. Więc zdrapię pierwszą literę. <coughs> Jest to litera A, jak widać. Więc sobie zdrapiemy tyle razy, ile wystąpi. Jest to, myślę, dość popularna tutaj litera.
Mamy tutaj.
Nie mogę coś zdrapywać tym spinaczem. Dobra, zrobię to monetą. Tutaj jest A. No ej, co się tak ciężko zdrapuje tutaj? Czym ja mam to zdrapać? Tu mam jeszcze te inne monety. Tu jest A. I tu jest A. Tylko że ja tego A tutaj zdrapać nie mogę. Ej. Tu jest A. Gdzie jest jeszcze jakieś A? Dobra, tą monetą chyba tutaj się bardziej chce jednak to zdrapać. Tu jest A. No zdrap się, no. Dobra. Tu jest A i jeszcze gdzieś jest A. Chyba nie. A nie, jeszcze tu. O. Spróbujemy z trzecią monetą. Może ona coś tu chce zdziałać.
No dobra. Powiedzmy, że to jest zdrapane. Wszystkie chyba A. I zdrapujemy literę kolejną. Jest to I. Więc tu mamy I. Tu mamy I. Takie same dosyć popularne litery na razie. Tu jest I. I to chyba wszystkie I. Zdrapujemy następną literę. Jest to W. Jest tutaj na pewno. Wiem, że tak strasznie to wygląda, tylko po prostu to się nie chce drapać. Chyba już więcej tego W nie ma, więc jedziemy dalej. R. To tutaj w rodzinie nam się pojawia. Tory. Tutaj jest R. Tu. Tutaj. To chyba wszystkie R. Dalej E. To tutaj jest dwa razy. Tak, tutaj dwa razy się pojawiło R, R, E. Tutaj jest E. O nie, tutaj O zdrapałam trochę niechcący, no trudno. Tu jest E i jeszcze gdzieś. Chyba nie. Jedziemy dalej. Tu jest D. To będzie gdzieś tutaj w rodzinie jest. Tragicznie się to zdrapuje, powiem wam szczerze. I chyba tylko tutaj G. Jest gdziekolwiek tutaj jest, w targu. Już tylko T i będziemy mieli targ. Tutaj te T by było fajne, bo tutaj dużo, dużo jest tego T.
Tylko tutaj znalazło nam się N. Chyba. Tak, N. To jest N i tutaj jest w rodzinie. W rodzinie już brakuje nam Z i O tylko. Masakra z tym zdrapywaniem tego. Strasznie ciężko się zdrapuje mi tą zdrapkę. I jeszcze gdzieś jest N? Chyba nie. Dalej jest Z. Więc w rodzinie już tylko O nam brakuje. I z Ziemowicie. Jezus, cały czas mi się tak tą zdrapkę ciężko trzyma tutaj, <laughs> żeby ją wam pokazać. I to chyba wszystkie. Dalej B. B, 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 B. Ben. W słowie ben. Źle trzymam tą monetę, czy co, że tego nie mogę drapać? Masakra jakaś. I jeszcze gdzieś? Chyba nie. P. W zaporze. W zaporze i chyba tylko w tej zaporze. I ostatnia literka chyba już to jest J, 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 J. Więc to wszystkie chyba litery. No, czyli niestety w słówkach nie wygraliśmy nic, bo tą zdrapkę strasznie ciężko mi się tu zdrapywało. No nie wiem czemu, dobra, nieważne. Więc przejdziemy już do tej ostatniej zdrapki, czyli krzyżówki. Trochę mi to zajmie niestety. Więc tutaj jest podobne bardzo zasady, po prostu zdrapujemy litery i zdrapujemy je też tutaj. Myślę, że każdy rozumie chyba, o co tutaj chodzi, więc zaczynamy. Pierwszą moją literą jest litera U. Więc tutaj jest U w Republice, w Udo i Uwadze. A tutaj te monety. W Udo i Uwadze i jeszcze gdzieś. U, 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 U. Chyba już więcej tego U tu nie ma. Dalej jest litera I. Jest tutaj w ciastku i w Republice. Jest ona równie Czy gdzieś jeszcze ona jest tutaj? W zagajniku. Tutaj w Ninie. I jeszcze chyba już nigdzie. Dalej H. Teraz tutaj <laughs> straszny bałagan, bo po zdrapywaniu. Dobra, tutaj jest jedno H. I to chyba jedno tylko. Tutaj jest G. W uwadze jest G. I w G, G, G. W zagajniku. W zagajniku i jeszcze gdzieś? Chyba nie. Dobra, jak tam zauważę, to tam. Dalej J. J, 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 J. J. Tutaj było jedno, chyba tylko jedno jest. Chyba tak, jedziemy dalej. C. Jest tutaj jedno, tutaj drugie, tutaj trzecie. I jeszcze gdzieś? Chyba nie. N. No to tutaj są aż dwa. I jeszcze tu. N i jeszcze gdzieś N jest. Tutaj.
We froncie. Dużo tych ny jest. W ogóle tutaj jeszcze jest U. Nie zauważyłam go wcześniej. Dobra. Więc tu tylko N już brakuje. Dalej tutaj L. Tutaj w Republice.
W azylu.
I chyba już nigdzie więcej, niestety. Dalej jest Y. To tutaj jest pierwsze. Mamy nadzieję, że to nie jedyne. Tutaj kolejne. Chcemy A, bo A tutaj się przyda. Gdzie ty jesteś? Nie widzę tu kolejnego E, niestety. Dalej F. F jest we froncie. I chyba we froncie tylko. Z. Z, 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 Z. Gdzie ono jest tutaj? Tu. Chyba tylko tu jest to Z. Nie widzę tu więcej. Jedziemy dalej. W. W jest w kwasie. W kwasie jest W. W kwasie i w uwadze. Dobra. E. E, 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 E. Amorku. W amorku. W secie.
W Habrze. W Republice. Dobra. P. W Republice kolejny raz, kolejna litera w Republice, w szympansie, w... Dobra, chyba to tyle. O, rosa, amorek, oko, dwa razy, to jeszcze ciastko. Jeszcze osie i w... Chyba to wszystko. Dalej B. To tutaj jest w Habrze i Republice. Zarazem. I chyba tylko tu. Ty. To mamy w secie i froncie. W ciastku. Ty, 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 gdzie ty jesteś? Dobra, chyba tylko to już wszystko. Sy. Sy jest w skarpie, w szympansie dwa razy, w osie. Set. Mamy słowo. W kwasie, w rosie i ciastku, w...
Dobra, to już chyba wszystko. Zobaczymy, czy jeszcze jakieś literki zostały. Niestety, to już są chyba wszystkie litery. Nic tu więcej nie ma. Więc niestety ta zdrapeczka niestety nie przyniosła nam szczęścia, bo żeby wygrać trzeba było mieć 3 słowa, a ja żadnego nie miałam. W sensie, nie no dobra, miałam jedno, set. No ale niestety nie udało nam się wygrać w tej zdrapce. Więc podsumowując, tutaj wygraliśmy tylko w zdrapkach w serduszku. Wygraliśmy i wygraliśmy w pensji. Tutaj wygraliśmy tylko 3 złote, no. No niestety. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach z tej serii i również innych na moim kanale. Pa, pa!